Dzień dobry, witamy. Z tamtej strony Krzysiek, z tej strony Piotrek. Była taka krótka przerwa, no ale tak jak już wcześniej mówiłem, te filmy nie będą się ukazywały tak często jak kiedyś, z wielu powodów, które wyjaśniłem, ale uspokajam tych z Państwa, którzy do mnie dzwonią czy piszą, kiedy następny film. No właśnie, następny film się nagrywa. Mamy dzisiaj sobotę, Krzysiek ma trochę czasu i przyszedł do mnie i nagramy materiał, który będzie taki wielotematyczny. E, zacznę od nowych dziesiątek P M P. Akurat są jeszcze niezmontowane, więc będę mógł pokazać Państwu, jak ta paczka wygląda, jaka jest konstrukcja. Pokażmy, Krzysiu, tutaj pod lampą. To jest pusta obudowa, jeszcze niezmontowana. Już tam siedzi sobie, o, na dole zwrotnica, widać ją. Jak zawsze u mnie sklejka piętnastomilimetrowa, e, pokrycie, pokaż Krzysiek, takie farba dwuskładnikowa, strukturalna. I wymyśliłem sobie taką rączkę do noszenia. Jedna rączka z tyłu. Dlaczego tak, a nie na przykład tak jak widzieliście Państwo niedawno w którychś to paczkach była rączka z góry. No dlatego, że rączka z góry po pierwsze bardzo utrudnia wstawienie zestawu na statyw, bo jak sobie Państwo wyobrażacie, że co, co dalej? Tutaj jest taka możliwość, bo wystarczy ją złapać tu, ona będzie niezbyt taka ciężka i w ten sposób da się ją na statyw. Tak samo noszenie tak jest wygodniejsze, ponieważ ona jest w tą stronę krótsza i o nic nam się nie będzie obijała, bo nawet taka stosunkowo niewysoka paczka jak ta, jeżeli by miała tu rączkę, no to będzie miała tendencję do zaczepiania, jakieś tam schody i tak dalej. Natomiast uważam, że to jest bardzo ergonomiczne rozwiązanie i, i mi się podoba. Pierwszy raz takie zrobiłem. Tutaj macie Państwo z tyłu, pokaż Krzysiek, gniazdo na statyw, nóżki i dodatkowe gniazdo spikonowe, oprócz tego, które jest w zwrotnicy, po to, że jeżeli paczka stoi na statywie, to można sobie kabelek wypuścić w dół. Także tak wygląda konstrukcyjnie. Oczywiście tu pokaż jeszcze, Krzysiek, wzmocnienia w środku, mimo że to jest tylko dziesiątka, nie zaniedbałem wzmocnień, wzmocnienie tak, wzmocnienie przód, tył. Wzmocnienie tutaj tej części, gdzie jest gniazdo mocowane, jest podwójna sklejka. No jest wszystko zrobione po prostu zawodowo. Tak jak powinny być robione paczki i zaraz Państwu pokażę jako ciekawostkę. No to jak wiadomo, gniazdo to moje typowe z, z tym, z opisem. I to by było... A, tu jeszcze rzuć, rzućmy okiem na głośniki. Moja klasyczna dziesiątka, których już resztki mi jakieś takie zostały jeszcze na parę kolumn. No i taka tuba bejmowska z takim oto driverkiem. I to wszystko się robi, będzie za, za parę dni gotowe. Oczywiście kraty. Tutaj nie ma narożników, ale jest to przystosowane do montażu tych kątowych narożników. To już kiedyś Państwu pokazywałem. O, to są standardowe narożniki dziesięciostopniowe. Można je tutaj To jest akurat przedni, tak? Trzeba zobaczyć, na którą to jest stronę. O, to jest akurat tutaj, tak. I ja w tej chwili doszedłem do wniosku, że będę robił tak. Na baza to jest tak jak z samochodami. Kupujecie Państwo samochód w podstawowym wyposażeniu albo z jakimiś tam dodatkowymi, że tak powiem, bajerami. No w moim przypadku będzie tak. Jeżeli klient sobie zażyczy narożniki, proszę bardzo, można je w każdej chwili zamontować. Mało tego, będzie można zamontować i to teraz, teraz wymyśliłem, jeszcze tego nie zrobiłem, ale będzie to tak zrobione, że bo poprzednio było tak, że albo narożniki, które spełniały rolę nóżek przez ten tutaj występ, albo nóżki. A teraz wymyśliłem taki patent, że będą mogły być i narożniki, i dodatkowo nóżki. Jednocześnie. Jeszcze tego Państwu nie pokażę, ale to już jest przemyślane i będzie taka opcja. Także jakby no, istnienie nóżek nie będzie wykluczało narożników i na odwrót. Co jeszcze mogę o tych paczkach powiedzieć? Będzie tu możliwość mocowania dowolnych głośników dziesięciocalowych i co najmniej trzech różnych rodzajów tub. Ponieważ jak wiadomo, głośniki mają różne średnice i zarówno otworów, jak i, jak i zewnętrzne średnice. Są głośniki, które mają, które się różnią na przykład dwa centymetry średnicą zewnętrzną. Proszę zobaczyć. Pokażę taki głośnik teraz. Fir-, firmy, firmy, proszę Państwa, która jest może nie, niektórym znana, Martin Audio, przeze mnie regenerowane dziesiątki. Te dziesiątki mają zewnętrznie dwieście trzydzieści cztery. Przepraszam, otwór jest dwieście trzydzieści cztery, a prawie dwieście siedemdziesiąt mają na zewnątrz, czyli dwa centymetry więcej niż standardowo powinna mieć dziesięciocalowa, dziesięciocalowy głośnik. Mimo to w tą obudowę ja te głośniki mogę włożyć. Oczywiście wycinając większy otwór. Jeżeli ktoś sobie na przykład zażyczy akurat takie paczki z takimi głośnikami, to ja dwa, dwie sztuki takie mam i będę mógł je w każdej chwili zamocować. Po prostu musiałem tak wymyślić te obudowy, żeby one były uniwersalne. Tak samo jeśli chodzi o tuby. Powiedziałem przed chwilą, będzie tam można mocować kilka rodzajów tub. Na przykład, oprócz tych, których też jeszcze mi niewiele zostało, ale jeszcze trochę ich mam, tych bejmowskich, T D dwieście sześćdziesiąt cztery ona się chyba nazywała. Jest taka nowa tuba Bejmy, głębsza, trochę dalej grająca, proszę bardzo, ona tutaj wchodzi. Także wszystko jest przemyślane. Zawsze staram się, żeby produkt był jak najbardziej uniwersalny, również z mojego punktu widzenia, żeby nie był ograniczony tylko do jednego na przykład typu głośników. Jeżeli tych głośników już nie będzie, to, to będę musiał wymyślać nową odbudowę. Oczywiście tutaj jest też kwestia strojenia. Proszę zobaczyć, tu są bas refleksy.
Te bas refleksy akurat w przypadku tych głośników są, e, no są same otwory, ale w każdej chwili można tutaj wydłużyć, zrobić dowolne strojenie, jeżeli chodzi o bas refleks. I to by było na tyle. To są nowe dziesiątki. Kolejnym, a może tutaj nawiążemy troszeczkę do tematu dynakordów, o których Państwu niedawno wspominałem. Znaczy pokazywałem, pamiętacie, ten taki małe, te osiem cali plus, plus driverek, e, które się koledze popsuły, wymienialiśmy tamtego osiemnaście Sounda. Mm, no on, on działa, te kolumny już są naprawione przy, poprzez wymianę głośnika, ale mówiłem wtedy, że e, szaleństwem było oferowanie takich paczek za bodaj pięć tysięcy z jakimś tam groszem jednej. Stwierdziłem, że na, na ośmiocalową paczkę to jest bardzo dużo i nic dziwnego, że tego już się nie kupuje, nie sprzedaje. Dynacord, jak, jak powiedziałem już, jak wiecie Państwo, zakończył produkcję wszelkich zestawów głośnikowych. Ale skoro o cenach, podejdź Krzysiek tutaj. Pokażę Państwu, też wspominałem kiedyś, a właściwie Paweł wspominał, Paweł Zyszk, z, który, z którym wywiad tutaj był na moim kanale jakiś czas temu, no już poważny nagłaśniacz, który używa sprzętu niemieckiej firmy T W Audio. Teraz jeżeli wchodzimy sobie na przykład na stronę największego sklepu w Europie, nie ukrywam jaki to jest sklep, bo każdy wie, proszę zobaczmy, tutaj mamy T W Audio M osiem L, tak się nazywa ta paczka. Jest to dokładnie taka sama konstrukcja, złożona z głośnika osiem cali i drivera, pasywna. Kosztuje ile? siedem i pół tysiąca. siedem i pół tysiąca kosztuje zestaw głośnikowy osiem cali firmy T W Audio, czyli o dwa i pół tysiąca więcej niż ten Dynacord. Jedna paczka. I ciekawostka jest taka, przypadkowo stwierdziłem taką zależność, można sobie, można sobie łatwo wyliczyć, ile kosztuje na przykład, nawet nie zaglądając tutaj, ile na przykład byśmy musieli zapłacić za powiedzmy e, pięciocalowy T W Audio zestaw. pięć cali plus driver, pięć dwieście, osiem cali, czyli powiedzmy, tak mówię, to jest tak bardzo orientacyjne, ale dziwnym trafem się zgadza. pięć cali pięć tysięcy, osiem cali siedem tysięcy, czy prawie, no powiedzmy osiem, dziesięć cali zaraz znajdziemy i będzie tam pewnie koło dwunastu tysięcy, tak? No proszę, dwunastka trzynaście tysięcy, to są wszystko pasywne zestawy firmy T W Audio. Piętnastka prawie tam czternaście tysięcy, tak? No takie są po prostu ceny profesjonalnego sprzętu. Także gdybyście Państwo e, szukali na przykład, o, to też jest fajne, taki sobie tutaj adapterek. Ja też takie rzeczy robię, czyli tam spikony, e, te No wejścia, wyjścia X L R-owe i tak dalej, i, i kabelki, prawie pięć tysięcy taki, taki panelik sobie kosztuje, no i tak dalej, i tak dalej. Tam horny, yy, zaraz zobaczymy, co tutaj jeszcze z tych ciekawostek takich cenowych, bo tutaj jedna rzecz mnie troszeczkę, że tak powiem, yy, o, dziesiątka, z jedną dziesiątką, taki słup na jednej, na jednej dziesiątce osiem tysięcy. E, pokrowce mają tanie jak barszcz, bo tylko siedemset złotych pokrowiec, co to, to, to. O, T W Audio M dziesięć, e, sześćset, no tam, co jest w tym, w tej paczce? E, dziesięciocalówka i jeden cztery driver. Kosztuje to prawie jedenaście tysięcy. Moja będzie dużo tańsza, gwarantuję Państwu. <laughs> Oczywiście no nie będzie aż taka firmowa, ale tu jest w ogóle horn, tuba, sama tuba, goła tuba. Bez niczego. Taka konstrukcja, o. Koszt tysiąc pięćset złotych. Dobra, nie będziemy się już znęcać nad Niemcami. E, I powiem Państwu tak. Następnym tematem, a jeszcze może tutaj momencik, pokażę Państwu, bo już kiedyś wspominałem, że jak robię nową paczkę, to oczywiście muszę, muszę zaprojektować też zwrotnicę. No i tutaj troszeczkę przerobiłem sobie te, te moje patenty. Mam taki fajny przedłużacz, mogę sobie w dowolnym, dowolnym takim poczwórnym kablem y, połączyć sobie ten, y, no, ten właśnie, y, co tu się stało? O, mogę sobie to spiąć w ten sposób i ten drugi kabelek dalej tą kolumnę odsunąć, nawet na dół z nią wyjechać. Tego poprzednio nie było. Dodatkowo tu jest taki moduł zrobiony, o, proszę zobaczyć. To już tak pokazuję moją kuchnię, że tak powiem. Mam taką płytkę. Na tej płytce jest wejście. Tam z tej całej tego, tego układu, gdzie mam te wszystkie elementy, kondensatory i tak dalej. Podłączam się tutaj. Wyprowadzone są, no zawsze są wyprowadzone normalnie na zwrotnicę kabelki. Podpinam je tutaj, pod te gniazdo. Wkładam tą płytkę z powrotem do obudowy i mierzę. Mierzę, robię wszystko, robię tam, na poziomie tam. Przełączam wszystko, a tu wszystko jest na stałe po prostu podłączone. I jak już stwierdzę, jakie mi parametry najbardziej pasują, jeśli chodzi o dobór tych kondensatorów, cewek i tak dalej, odkręcam te przewody, robię już taką normalną zwrotnicę, w to samo miejsce ją wkładam i taka jest u mnie procedura. E, tak jeszcze dla przypomnienia, tak wygląda to, to, to całe moje ustrojstwo, tak? No.
Tu jest schemat, tu są te wszystkie połączenia, cewki, kondensatory. No i właśnie, właśnie jestem w trakcie, wczoraj pół dnia już mi mniej więcej zajęło dobieranie tych elementów. Już jestem blisko, ale jeszcze trochę mi tutaj pewnych czynności brakuje. Znaczy no, do, dobierania, bo to jest żmudny proces właśnie dobierania tych wszystkich parametrów, żeby uzyskać jak najlepszy efekt. I powiem tak, e, kiedyś mierzyłem to wszystko z jednego metra, ale teraz stwierdziłem, że będę mierzył maksymalnie jak mogę, czyli w tym pomieszczeniu trzy metry. I oczywiście nie skupiam się wtedy na S P L-u, bo S P L wiadomo się mierzy z jednego metra standardowo, no ale mi jednak chodzi o to, żeby nikt nie słucha z jednego metra. Z trzech to już jest takie bardziej, bardziej realne, chociaż oczywiście no, pomieszczenie ma wpływ i na to jakby no, nic nie poradzę. Pewne rzeczy są tutaj, ale i tak widać, jak się zmieniają te elementy, jak się zmieniają właśnie charakterystyki yy, przenoszenia, gdzie się robi dziura, gdzie jest dobrze, gdzie jest źle. Żmudna praca, tak jak mówiłem, ze zwrotnicami zawsze tak było i tak będzie. Kolejnym tematem jest, proszę Państwa, ile jest czasu?
Piętnaście minut.
O, to zdążymy. E, proszę Państwa, e, będzie taki temat nietypowy. Pewnie starsi e, słuchacze kojarzą firmę Roland i słynną serię Cube. Pokaż, Krzysiek. Były takie wzmacniacze gitarowe. Jazz Chorus był słynny i były takie małe Cube. Cube sto, Cube sześćdziesiąt, Super Cube. No, generalnie wiadomo, o co chodzi. Bardzo fajne wzmacniaczyki. osiemdziesiąte lata pewnie, z kiedy ja mam ten prospekt, to nie bardzo stary. O, osiemdziesiąty czwarty, dobrze powiedziałem. W każdym razie były takie te Cuby. No i mój kolega zadzwonił do mnie jakiś czas temu i mówi, że ma takiego Cube'a właśnie i, i że on coś tam mu szwankuje. Ja mówię, dobra, przywieź, zobaczymy. Przywiózł mi tego Cube'a, no, wyglądał jak Cube. <laughs> Tylko, proszę Państwa, to była ciekawostka, dlatego, że to był Cube Made in Poland. W tamtych czasach, myślę, że to są lata dziewięćdziesiąte, może połowa dziewięćdziesiątych, e, były takie przypadki w Polsce, nawet były poważne dość afery, gdzie różni tacy mniej lub bardziej domorośli producenci kopiowali żywcem zachodnie produkty i je sprzedawali. Była jakaś taka duża, gruba afera, już nie pamiętam, czy to z Voxem, czy z kimś, no w każdym razie tam się już oparło o jakieś tam prokuratury chyba i tak dalej, no to, to była gruba afera, ale jacyś tacy mniejsi dłubacy, że tak powiem, proszę bardzo, to jest właśnie Cube. Tu się wszystko zgadzało, jeśli chodzi o panel.
Jak w Cubie. Na, na pierwszy rzut oka było trudno porównać, tylko mówię, to jest wszystko zrobione w Polsce. I, mi, i to, że to jest tak zrobione, jak było w Cubie, no pozaginane, położone sito, to jeszcze pół biedy. Natomiast <laughs> najśmieszniejszy był, jak wyciągnąłem tą płytkę, bo oczywiście, na, mówię, na pierwszy rzut oka to było podobne. Dla kogoś, dla niefachowca, no kolega na tym grał ileś lat i nie miał pojęcia, że to nie jest Cube. Znaczy, że to jest Cube podrabiany. Proszę zobaczyć płytkę. Jak ją wyjąłem, to mówię, no kurczę, potencjometry Telpot <laughs> we wzmacniaczu Made in Japan raczej niemożliwe, prawda? Ktoś sobie po prostu podrobił. Być może, że nawet zerżnął ten druk, tego nie wiem, bo nie, nie pamiętam, jak może zraz takiego Cube'a oryginalnego rozbierałem. Być może, że ta płytka jest wręcz zerżnięta z oryginału. Są po prostu dane inne potencjometry, ale generalnie no widać na radzieckie niektóre tu rezystory, prawda, o na przykład te typowe takie M L T i generalnie podróba. Głośnik jakiś tam był taki przypadkowy włożony, a najśmieszniejsze w tym wszystkim było to, że kolega mówi, słuchaj, mnie nigdy nie działał reverb w tym wzmacniaczu. I co się okazało? No nie mógł działać, ponieważ go nie było. Potencjometr był. Poproszę zobaczyć. Weźmiemy ten panel. Jeśli włożymy ten, ten, e, tą płytkę, to tu mamy reverb, tylko i nawet mamy potencjometr reverb, tylko że nie był do niczego podłączony. Nie było w środku żadnego reverbu, żadnej sprężyny. No więc skoro nie było, to nie mógł działać, prawda? No i takie właśnie rzeczy się robiło w Polsce. Także Polak potrafi. E, taka ciekawostka właśnie. I ostatni temat będzie. E, mianowicie od jeszcze innego kolegi dostałem taką obudowę. Proszę bardzo. Już ją niosę. Ona była, tam był jakiś głośnik piętnastka, ale to wyrzuciłem. E, I nie było drivera i był wzmacniacz. Wzmacniacz, już Państwu pokazuję. Wzmacniacz wygląda tak. Pomyślałem sobie tak. Najpierw to miałem w ogóle wyrzucić, bo mówię, kurczę, no co ja tu zrobię? Nie mam głośników, jest jakiś wzmacniacz, czy to w ogóle się do czegoś wykorzysta? Początkowo miałem pomysł, że może ten wzmacniacz przełożyć do jakiejś innej obudowy. Dobra. I skupiłem się na wzmacniaczu. Być może niektórzy z Państwa słyszeli, taka firma się nazywała R H Sound. Chyba jeszcze dalej działa. O, tu nawet jest jakaś plomba.
Identyczny wzmacniacz kiedyś dostałem do testów od jednego z, tutaj z krajowych dystrybutorów, dla którego robiłem wiele testów. To był zupełnie dokładnie taki sam wzmacniacz, tylko nie było na nim napisane R H Sound, tylko D, już nie pamiętam, ale w każdym razie dokładnie to samo, czyli ten sam Chińczyk to robi, tylko mm, przez kogoś innego jest markowany. No i ten dystrybutor zwrócił się do mnie z prośbą, żebym ja to przetestował, zobaczył, czy to warto sprowadzać. Ja powiedziałem, że niekoniecznie, no i nie weszli w to, że tak powiem. Może trochę dzięki mnie. Generalnie jest wzmacniacz. Wzmacniacz jest sprawny. I skoro wzmacniacz jest sprawny, no to zacząłem, yy, znaczy sprawny w tym sensie, że podłączyłem pod oscyloskop. Tu jest taki układ, że jest jedna końcówka, yy, która zasila i dół, i górkę, ten driver, którego nie było w ogóle, i, i przez zwrotnicę właśnie zasilany jest driver. Yy, zacząłem to mierzyć, pomierzyłem, okazało się, że to działa. Tylko że proszę Państwa, panel tutaj, jeżeli chodzi o, o wejścia, o te, ja bym mógł pół godziny opowiadać o tym, jak to jest źle zaprojektowane, to znaczy jak to jest nielogicznie. Ja, ja, który no w końcu jestem trochę w tej branży, ja musiałem się długo zastanawiać, jak to ma niby działać. Nie chcę tutaj Państwu tego opowiadać, bo, bo to jest cała kartka, tutaj trzeba by było to wszystko przeczytać, wytłumaczyć. Proszę mi wierzyć, że e, dla normalnego człowieka to jest nie do ogarnięcia, bo to jest tak źle, tak głupio pomyślane. Ten, ten, te wejścia same. Mówię, nie chcę się w to wdawać, proszę mi wierzyć. Natomiast wzmacniacz działa i postanowiłem tą paczkę zreanimować. Znaczy, ściągnąłem sobie przede wszystkim z sieci opis. To się nazywa R H A piętnaście łamane na dwa trzysta P. Według danych podawanych przez producenta czy przez no, dystrybutora, to miało mieć dwieście pięćdziesiąt watów w sinusie na czterech ohmach, bo głośnik oryginalnie był czteroomowy, ten, ten, ta piętnastka. Mnie wyszło z pomiarów, już Państwu mówię dokładnie, jakieś sto dziewięćdziesiąt watów na czterech ohmach zaznaczam i tam około sto pięćdziesiąt watów na, na ośmiu, ale, ale działa. E, w związku z tym, że jest ten moduł jest, też zresztą tutaj, jeżeli chodzi o sam moduł mocy, tam są normalne Toshiby, to jest tak no, w miarę przyzwoicie zrobione. Najgorzej mam, najgorsze mam, że tak powiem, uwagi do tego, do tych wejść. To jest nieprzemyślane kompletnie, ale skoro działa, mówię, mam tą obudowę, ta obudowa jest cała, już mam przygotowany do tego głośnik, całkiem fajny.
Dużo lepszy od tamtego, który tam, nie wiem, czy ja go tu mam, czy ja go gdzieś już w garaż zaniosłem. Dobra, nieważne. W każdym razie jest dobra piętnastka, przyzwoita, ale najgorszy był problem z driverem, dlatego że, proszę, pokażemy tutaj, Krzysiek. Ja zaświecę światełko. Ponieważ mocowanie tego drivera było połamane, nie było tego do czego przykręcić. O, działa? Widać tam? No, widać, że tam po prostu jest ułamane. No nie ma tego po prostu, nie ma tej płaszczyzny, do której powinien być zamocowany driver. I to mnie troszeczkę w pierwszym momencie zniechęciło, ale pomyślałem sobie, że yy, no nie mogę się poddać przy takiej głupocie, tak? I oto co powstało. Z tekstolitu wyciąłem coś takiego. To będzie na te cztery wkręty przymocowane do istniejących tam e, takich no, otworów nagwintowanych. Do tego jest przymocowany już na gotowo driver nowy, a to, tak jak mówię, będzie przykręcone. Proszę Państwa, dopasować te otwory, bo tam driver to jest standard, natomiast dopasować te otwory do tamtych istniejących we wnętrzu, tam w tej kolumnie, to nie była prosta sprawa. Proszę mi wierzyć, zabawa była niezła. Najpierw w ogóle się zastanawiałem, na czym to, na czym to zamocować, żeby to było trwałe, stabilne. Później musiałem e, tak, e, tak musiałem odznaczyć te otwory, przy czym, tak jak mówię, tam są gwinty, więc żeby te gwinty jakby bazowały się w tych otworach, które ja musiałem wywiercić, to mechanicznie to była niezła zabawa. No ale udało się. Jest taki moduł. Ten moduł będzie zamocowany w tych miejscach, gdzie tam fabrycznie on powinien być. O, nawet może uda się go jakoś tutaj tak pokazać. O, tak będzie przykręcony po prostu, tak, o, tam do tych otworków, o. Widzisz tam, Krzysiek? Tak będzie, tak, i będzie wszystko ok. Zmontuję tą paczkę, odpalę i będzie, i będzie działała. Szkoda mi było wyrzucić, no bo obudowa jest cała, wzmacniacz działający. Także widzicie Państwo, ja już kiedyś mówiłem, że nie będę pokazywał takich złomów. No ale mówię, ta paczka pewnie gdzieś tam do kogoś trafi jako taka pojedyncza. Ma bardzo zawodowy pokrowiec, naprawdę. Ten pokrowiec jest, gdzieś go tutaj schowałem, ale on jest zajebisty. Ma takie kieszenie, uszy, no po prostu pokrowiec jest co najmniej tyle warty, co ta obudowa, jak nie więcej. Bo dobre pokrowce są drogie, a tamten musiał być szyty widocznie na zamówienie, bo naprawdę jest fajny ten pokrowiec. Tam można i kable sobie pochować. I, no, jak już ją zrobię na gotowo, to, to pokażę, jak wygląda y, już zmontowana, jak gra, pomierzę.
Tu jest jeszcze taki o, taki o właśnie ten. Tu będzie, tak było, nie? Fabrycznie. Może to oczywiście odlakieruję, może przykleję gąbkę, no zobaczę. Tak jak już kiedyś wspominałem, nie chcę się już takie rzeczy bawić, ale to jakiś czas temu już u mnie stoi, już dość długo stało i mówię, no co wywalę. No to akurat trzeba trafu, że miałem taki głośnik piętnaście cali, który pasuje bardzo dobrze do tej obudowy, dużo lepiej niż oryginalny, bo oryginalny był o pięć, czy chyba ja, może to nie był oryginalny, może już ktoś go przedtem wymieniał, ale chyba był oryginalny. Miał jakąś bardzo słabą skuteczność, z tego co pamiętam, tam chyba dziewięćdziesiąt dwa decybele, więcej odpuściłem ten głośnik w ogóle, ale był dużo mniejszy niż ten otwór, w sensie no gabarytowo jakby niedopasowany do tego otworu, chociaż mocowania pasowały, ale dziura była, była dużo większa, także no ten mój będzie pasował dużo lepiej. Tylko ja po prostu, ja go tu gdzieś to go kurczę miałem, nie mogę go teraz, bo tak bym go chętnie Państwu pokazał, ale chyba go wziąłem już do garażu, bo tam mam zamiar to wszystko montować. Dobra, ile tam jest czasu, Krzysiu?
Dwadzieścia sześć minut.
O, no to spokojnie kończymy. Także będzie kolejny filmik. Mam nadzieję, że będziecie Państwo usatysfakcjonowani. A jeśli nawet nie, to myślę, że za około tygodnia, za, za, myślę, że tak w ciągu tygodnia zmontuję te dziesiątki. Pokażę nowe osiemnastki, które już się robią, że tak powiem, też im tam już niewiele brakuje. No i to w zasadzie chyba by było. A, jeszcze pamiętacie Państwo takie turbo były kiedyś przeze mnie pokazane dwa razy piętnaście cali, niebieskie takie. I też jakiś czas stały i teraz stwierdziłem, że no trzeba wreszcie z nimi zrobić porządek. E, mam już głośniki, które w porównaniu z tymi, które tam były, no po, będę to wszystko pokazywał, jak będziemy uruchamiać, że tak powiem, pokaz właśnie tych e, dwa razy piętnaście turbosoundów. Będą dwie takie paczki zrobione, odświeżone na gotowo. E, wyglądają jak nowe, są elegancko pomalowane, nie na niebiesko, tylko na czarno, dokładnie tak jak te paczki wyglądają. Mają kółka, mają nóżki, mają wszystko to, czego nie miały, no i przede wszystkim mają dużo lepsze głośniki, o klasę lepsze głośniki, choć takiej samej mocy jak te, które były deklarowane przez producenta, czyli łącznie sześćset watów cztery ohmy, ale klasowo jakby dużo lepsze. I to by było już na tyle. Dziękuję bardzo.